Dzień dobry, niedawno rozpoczął się Puchar Sześciu Narodów, więc pora na rugby w najlepszym wydaniu. Zaczynamy! Przypatrzmy się formie wszystkich drużyn uczestniczących w tym turnieju. Zacznijmy od Irlandii, która na chwilę obecną znajduje się na pierwszym miejscu w tabeli. Myślę, że tej drużynie niczego nie brakuje. Fakt, nieobecność Johnny'ego Sextona jest dosyć widoczna, ale uważam, że Jack Crowley coraz lepiej sobie radzi. Crowley prowadzi pod względem trafionych podwyższeń, wyprzedzając przy tym chociażby Thomasa Ramosa czy Messiego, yy, znaczy Finna Russella oczywiście. Jack bardzo dobrze się spisał w meczu otwarcia, kiedy to Irlandczycy mierzyli się z Francuzami. W spotkaniu z Włochami ten zawodnik zdobył nawet przyłożenie, choć nie był tak dokładny przy kopach na słupy. Wróćmy jednak do całego zespołu, ponieważ Irlandia ogólnie ma bardzo mocny atak. Wystarczy nawet spojrzeć na statystyki, aby się o tym przekonać. Irlandia rządzi pod względem zdobytych punktów i przyłożeń. Obrona również jest niesamowita. Ta reprezentacja straciła jak dotąd najmniej punktów. Wszystkie w meczu z Francją. Bo w starciu z Włochami ta drużyna nie straciła żadnych punktów i wygrała trzydzieści sześć do zera. Co ciekawe, było to pierwsze spotkanie pomiędzy tymi reprezentacjami, które zakończyło się czystym kontem po jednej ze stron. Irlandczycy mają znaczącą przewagę pod kątem zarówno ofensywnym, jak i defensywnym, a samą ich grę, konstruowanie akcji i offloady naprawdę przyjemnie się ogląda. Często lubię mówić, że ich styl gry to A B C rugby i ponownie posłużę się tym określeniem. Sądzę, że są to murowani kandydaci do mistrzostwa. Po prostu nic dodać, nic ująć. To teraz przejdźmy do reprezentacji Anglii. Kadra Steve'a Borthwicka wygrała swoje pierwsze dwa spotkania, ale bez bonusów i zajmuje drugie miejsce. Muszę wam powiedzieć, że mam mieszane uczucia co do gry Anglików. Bardzo się zmęczyłem, oglądając ich mecz z Włochami. Myślę, że trochę zlekceważyli swoich przeciwników. Ich błędy w obronie były momentami skandaliczne. Anglia bardzo słabo wygląda w młynie, a pod względem liczby nieudanych szarż ta drużyna jest w czołówce. Bardzo ciężko idzie Anglikom konstruowanie akcji. Z drugiej strony udało im się wykreować kilka fajnych okazji, ale to nie zmienia faktu, że rzutem na taśmę wygrali mecze z Włochami i z Walią. Choć mecz Anglików z Walijczykami już mi się bardziej podobał, to nie zapominajmy, że w dziesiątej i szesnastej minucie Ollie Chessum i Ethan Roots dostali żółte kartki. W tym meczu doszło również do bardzo dziwnej sytuacji, podczas gdy George Ford próbował podwyższyć pierwsze przyłożenie Anglii. Angielski łącznik wykonał dosyć nienaturalny ruch przed rozbiegiem, przez co Walijczycy zdążyli zablokować mu możliwość kopu. Możecie napisać, co myślicie o tej sytuacji. Jak dla mnie Anglia nie jest drużyną, która mogłaby wygrać Puchar Sześciu Narodów. Owszem, to wciąż silna drużyna ze znakomitym doświadczeniem, więc nie chcę ich całkowicie skreślać. Mimo to jestem prawie pewien, że nie są na tyle dobrzy, żeby wygrać z Irlandią. Jak dla mnie ta reprezentacja to jedna wielka niewiadoma.
Prawdopodobieństwo, że odpalą, jest takie samo jak to, że popadną w kryzys. Pora na Szkocję, czyli drużynę, która wyjątkowo mi się podoba. Szkoci zajmują trzecią pozycję w tabeli, wygrywając mecz z bonusem przeciwko Walii i przegrywając starcie z Francją. Oba te spotkania były naprawdę emocjonujące. Szkocja bardzo dobrze konstruowała akcje w tych meczach. Ta drużyna narodowa świetnie gra na offloadzie i ciekawie kreuje okazje poprzez kopy. A podtrzymuje to wszystko Finn Russell, który moim zdaniem jest znakomitym kapitanem. Doskonale zarządza przebiegiem akcji. Jedyne, co moim zdaniem trochę kuleje u Szkotów, to defensywa, a zwłaszcza w ostatnich minutach. Przykładem jest spotkanie przeciwko Walii, które w pierwszej połowie całkowicie zdominowała Szkocja. Jednak w tej drugiej części gry coś przestało działać w szeregach szkockiej drużyny, a Walijczycy byli nie do poznania i szli jak po swoje. Szkoci ostatecznie wygrali dwadzieścia siedem do dwudziestu sześciu po niesamowitym widowisku. Myślę, że problemem tej reprezentacji jest to, że w drugiej fazie gry gwałtownie spada wydajność zawodników. W meczu z Francją też było to widać. Oczywiście było to bardzo równe spotkanie od początku do końca, ale pod koniec gry Szkoci zaczęli się gubić. W ostatniej akcji meczu doszło do bardzo kontrowersyjnej sytuacji. Arbitrzy nie uznali przyłożenia dla Szkotów. Jak dla mnie była to dosyć trudna sytuacja do oceny, a wy jak myślicie, czy punkty powinny zostać uznane? Podsumowując, Szkocja to drużyna, która mnie bardzo pozytywnie zaskoczyła. Naprawdę podoba mi się ich styl gry. Jest kilka elementów do poprawy, ale myślę, że będzie już tylko lepiej. Raczej nie zdobędą tytułu, ale przewiduję, że zakończą zawody w top trzy. Francja to reprezentacja, która wydaje mi się momentami bezzębna. Można to było zauważyć w spotkaniu przeciwko reprezentacji Irlandii. Francuzi pozostawali w cieniu swoich rywali. Do tego doszła żółta, a potem czerwona kartka Paula Williamsa. W tym meczu bardzo było widać brak Antoine'a Duponta, który, nie oszukujmy się, był twarzą tej drużyny. Wygląda na to, że Francja bez niego nie ma takiego pazura. W tej kadrze brakuje kogoś, kto pociągnie akcję. No właśnie, do przeprowadzenia akcji są potrzebne podania, a w tej statystyce Francuzi wypadają najgorzej. Słabo im idzie również zyskiwanie metrów, za to Francja może się pochwalić dosyć stabilnym młynem. No ale młynem meczu się nie wygra. W starciu przeciwko Szkocji Francja nie grała jakoś wybitnie. Właściwie to niczego wielkiego nie pokazała. Pomimo tego to trójkolorowi odnieśli zwycięstwo po wcześniej wspomnianej przeze mnie sytuacji, w której sędziowie nie uznali przyłożenia dla Szkotów. Francja miała w tym starciu naprawdę sporo szczęścia i uważam, że z takiego zwycięstwa nawet nie ma co się cieszyć. To nie jest ta drużyna, która przyzwyczaiła nas do pięknego stylu gry i fantastycznych akcji. Mi osobiście bardzo ciężko się ogląda tą reprezentację. Sztab szkoleniowy ma sporo do poprawy, bo na razie Francuzi rozczarowują swoich kibiców. Widzę tą drużynę narodową na czwartym, może trzecim miejscu na koniec turnieju. Następną mamy Walię. To dosyć ciekawy zespół. Walijczycy przegrali swoje pierwsze mecze, ale zdołali wyrwać trzy punkty bonusowe. Dwa z nich Walia zdobyła po naprawdę zaskakującym widowisku na Principality. Pierwsza połowa była koszmarna, dwadzieścia punktów straconych i zero zdobytych.
Naprawdę zapowiadało się na pogrom. Druga część spotkania. siedem punktów straconych i uwaga, dwadzieścia sześć zdobytych. Walijczycy zaczęli atakować jak szaleni. Niestety nie udało im się wygrać ze Szkotami, ale ewidentnie pokazali, na co ich stać. Drugi mecz był nawet lepszy. Walia bardzo fajnie postawiła się Anglii i bezwzględnie wykorzystywała błędy rywali. Niestety tym razem w drugiej połowie czegoś im zabrakło i przegrali różnicą dwóch punktów. Ta reprezentacja zajmuje drugie miejsce tuż po Irlandii pod względem liczby podań. Walijczycy popełnili najmniej błędów w swoich szarżach. Czego im brakuje? Myślę, że w grę wchodzi wytrzymałość. Walia jest w stanie świetnie zagrać część spotkania, jednak odnoszę wrażenie, że rugbiści bardzo szybko tracą energię. Do tego dochodzą niewymuszone błędy, które przekreślają szanse na zwycięstwo. Ten zespół czasem za łatwo daje sobie narzucić styl gry przeciwnika. Oczywiście jest to też kwestia umiejętności. Walia nie jest reprezentacją zwykle typowaną do wygrania Pucharu Sześciu Narodów. A nawet wręcz przeciwnie, bo ostatnimi czasy jest to drużyna zestawiana w walce z Włochami o drewnianą łyżkę. Jednak pomimo ostatnich problemów myślę, że Walia się poprawiła. Moim zdaniem ta drużyna będzie ostro rywalizować z Francją o miejsca cztery i pięć. Choć tabela jest mała i może być zupełnie inaczej. Przejdźmy do ostatniej drużyny, czyli Włochów. Włosi znaleźli się pod wodzą nowego trenera Gonzalo Quesady. Nikogo nie dziwi fakt, że włoscy rugbiści przegrali swoje pierwsze dwa spotkania, dopóki nie popatrzy się na wyniki. Mecz rozegrany na Stadio Olimpico przeciwko reprezentacji Anglii był wyśmienity w wykonaniu Włochów. Naprawdę, momentami oglądałem ich grę z otwartą buzią. Włosi po bardzo emocjonującej pierwszej połowie prowadzili z Anglikami siedemnaście do czternastu. Jednak druga połowa nie była taka przyjemna dla Azzurri. Anglia nie dawała Włochom zbyt wielu szans i wygrała spotkanie. Gdyby nie świetny przechwyt Włochów i przyłożenie Montiego i Ioane, to Azzurri nie mieliby żadnego punktu w tabeli. Włochy są reprezentacją, która wykonała najwięcej szarż i prowadzi w niechlubnej statystyce nieudanych szarż. I w drugim spotkaniu, gdy Włosi zagrali z Irlandczykami, doszło do wielu takich błędów. Zespół Gonzalo Quesady właściwie w tym meczu nie istniał. Irlandczycy zgnietli Włochów trzydzieści sześć do zera i ten wynik niestety utwierdza ich na pozycji outsidera. Sądzę, że Azzurri mają potencjał, co mogliśmy zobaczyć w meczu z Czerwoną Różą, ale jeszcze wiele im brakuje do poprawy swojej sytuacji. Włochom przed każdym turniejem Six Nations przypisuje się drewnianą łyżkę i nie zapowiada się na to, aby coś się miało zmienić w najbliższym czasie. Także Włochów widzę na ostatnim miejscu. Mam jednak nadzieję, że w następnych meczach pokażą coś więcej. Tutaj wyświetlam wam jeszcze terminarz na pozostałe kolejki Pucharu Sześciu Narodów.
Teraz chciałbym z wami podyskutować na temat serialu Six Nations Full Contact. Powiem wam, że jestem naprawdę pozytywnie zaskoczony tym, jak zostało to wszystko dopracowane. Oglądając ten serial można spojrzeć na ten sport z wielu różnych perspektyw. Moim zdaniem znakomicie są pokazane wszelkie problemy, z którymi muszą sobie radzić członkowie drużyn. Przy czym zawodnicy i trenerzy są pokazywani jako normalni ludzie i super jest to, że można poznać ich życie prywatne. Bardzo mi się również spodobało to, że w tym dokumencie nic nie zostało ocenzurowane i możemy się dowiedzieć, co naprawdę czują ci ludzie. Także moim skromnym zdaniem Netflix odwalił kawał dobrej roboty i mam nadzieję, że to dopiero początek rugby na tej platformie. Koniecznie napiszcie w komentarzach, czyja rola w tym dokumencie wam się najbardziej spodobała i ogólnie co myślicie o tej serii. A jeśli jeszcze nie oglądałeś tego serialu, to obejrzyj, bo naprawdę jest warto. Seria składa się z ośmiu odcinków. Jeśli ten materiał ci się spodobał, zostaw kciuka w górę oraz subskrypcję, jeśli jeszcze tego nie zrobiłeś. Trzymajcie się i do zobaczenia w następnym materiale.